Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Dzisiejszy film zaczynamy tutaj ze sklepu, przyszliśmy zobaczyć, jakie są ceny, bo będziemy musieli tam kupić stół. No jakieś tam rzeczy potrzebne są, nie? Więc tak orientacyjnie chcemy zobaczyć, ile pieniędzy na to potrzebne jest. E, a potem jak wrócimy, to powiem wam trochę o tej sytuacji w domu, o Marinie i w sumie dlaczego podjęta jest taka decyzja, że się wyprowadzamy, nie? E, ale to jak tu zapoznamy się z cenami. trzydzieści trzy tysiące zestaw. Stół, Danika patrzy. Taki stół dziewięć tysięcy to jest siedemset złotych. No nie, no sześćset, sześćset złotych. Stół z krzesłami.
No.
Okej.
Yes.
Okej.
Wardrobe mo, mas ganahan og wardrobe.
To jeszcze zobaczę tam z drugiej strony. O, ten ma teraz taki fajny, większy. Znaczy grubszy, nie?
Glass, ma'am.
Ten jedenaście tysięcy. Ale ten bardziej mi się podoba. No ten jest ładniejszy. How about this? Danika to lubi takie nowoczesne. No to i w sumie ładne jest.
I asked them na if they can deliver. Probably.
Louder. Okay, and they said it's okay, yeah? But it's an extra charge for this?
Uh, excuse me, no extra charge if mo deliver mo?
What was seven hundred, ma'am?
Ah, seven hundred.
Okay.
Delivery fee.
Szafa.
No?
dziewięć tysięcy. Czy? Ale brzydkie te szafy jakieś takie, nie wiem. To metalowa jest, słuchajcie. Ta szafa. Z metalu dziesięć tysięcy. Ten ładny trzydzieści tysięcy. trzydzieści tysięcy to macie tysiąc osiemset złotych.
No, ładny ten. Szafka pod telewizor. cztery tysiące.
T V sponsor.
Mhm. Danika, you have T V stands here.
How much is it?
Four thousand.
Four thousand?
cztery tysiące peso. A, to, no, a to wygląda jak szuflady, a to drzwiczki są. No. To fajne.
This one.
Słuchajcie, tutaj taka sofa na przykład. No duża nie jest, nie? To w sumie chyba... This is for two people sofa, yeah? For two people, yeah? Sofa. Two or three?
Two people.
Maybe Filipino free. <laughs> Like, dla Filipińczyków to może trzech wejdzie jest. I to jest sofa i... Znaczy dwie sofy i takie... Do tego jakiś coffee table, kurczę. No dobra, no co, jak odmaluję, to wtedy przyjedziemy. Na pewno nie kupimy wszystkiego od razu. No ale zobaczymy. Ups. Zobaczymy. Danika mówi, że ta, ta szafa tu jej się podoba. Nie wiem. Zobaczymy jeszcze. Patrzymy to, że ta, ta lodóweczka to elegancka. Tysiąc dolców. Piękna jest. Kurczę, jak to wszystko idzie do przodu. Ja taki zacofany jestem. Da, Danika mówi, że lodówka.
Wala pa eh.
Ale słuchajcie, lodówka to tu jest szkło. To jest akurat idealnie dla Olivera. Żeby młotek wziął i... Mamy lodówkę w domu. Ta lodówka tam, co jest w kurniku, jest nasza, tak?
Oh yeah, it's twenty-four only.
Wczoraj było pytanie odnośnie ee, Mariny, że jej chyba tak ciężko jest żyć, że cały czas coś gotuje, sprzedaje. I powiedziałem, że to jest w sumie pytanie na cały odcinek. Czekajcie, przestanę się bujać. E, więc y, sytuacja w, u nas tu w domu zmieniła się e, tuż zaraz po tym, jak ja miałem wtedy tą rozmowę z bratem Daniki i powiedziałem, że nie będę go już więcej utrzymywał.
No i od, w sumie może nie tak od razu, ale tak, nie wiem, parę dni po tym już sytuacja była inna, już nie było takiej miłości ze strony teściowej do mnie, jak była wcześniej. A o bracie to już nawet nie wspomnę. No i, i wtedy już było tylko gorzej, gorzej i gorzej. Ym... Raz na przykład Danika wyskoczyła z taką pytaniem, czy moglibyśmy postawić sobie tutaj pokoik czy dwa z tyłu, albo tutaj z boku za mną. I przed tym, przed tym, co, co ja powiedziałem, że nie będę go utrzymywał, ja się pytała i ona powiedziała, że nie ma problemu. A potem zapytała się jeszcze raz, czy jest pewna tego, że możemy coś tutaj postawić. Powiedziała, że, że tak może nie bardzo, bo ta działka nie jest do końca, no, ta sytuacja prawna uregulowana, że zaczęła po prostu kombinować, no. Po prostu nie chciała, tak mi się wydaje, żebyśmy pobudowali. Ale miesiąc potem powiedziała, że okej, że nie ma problemu. Czyli pierw powiedziała, że tak, potem mówi, że nie. Potem mówi, że znowu okej. Okay. Więc to dla mnie to takie bardzo niestabilne, nie? Nie, nie mogę sobie pozwolić na to, że kolejne pieniądze wyłożę, zrobimy coś, a ona zaraz nam powie, że jednak lepiej jak sobie coś innego znajdziemy, nie? Bo tak mogłoby być. Więc to jest jedna rzecz. Druga, dosłownie z dzień albo przy, dwa dni przed tym, jak zrobiłem ten film z tego mieszkania, co pojechaliśmy, powiedziała do Daniki z rana, że żebyśmy pobudowali sobie swoją kuchnię, bo no ona na słońcu musi robić te, te swoje tam potrawy. Jest jej bardzo gorąco, a chciałaby to robić w domu i jej nie pasuje to, że ten gaz tam jest, że jak lepiej jakbyśmy pobudowali swoją kuchnię i po prostu, żeby ona mogła sobie na drzewie palić, tak jak kiedyś paliła, nie? W domu. No i po tym, jak ona już to powiedziała, Danika przyszła mi rano, powiedziała, to ja mówię, wiesz co, to jednak no, jest kolejny sygnał na to, że po prostu to przeszkadzamy, nie? E, więc e, akurat też trafiło się to mieszkanie. Pojechaliśmy, zobaczyliśmy i mówię do Daniki, no w sumie to jest okej, ja się tutaj dobrze czuję, nie? Danika też. Jeszcze mieliśmy jedno mieszkanie, możliwość wynajęcia, e, to co kiedyś oglądaliśmy w Bilar, no ale podjęliśmy decyzję, że, że to weźmiemy. Bilar jest dużo większe mieszkanie, znaczy dom, bo tam chyba są, nie wiem, czy cztery, cztery pokoje, dwie łazienki, no ale też to jakoś tam ładnie w środku nie wygląda. No, także jest taka decyzja, jaka jest. Mi się wydaje, że po prostu mama na początku, jak ja powiedziałem wtedy bratu Danice, że koniec utrzymywania jego, żeby po prostu sam, sam się zaczął utrzymywać, więc ona to podzieliła trochę moje zdanie, bo też chciałaby, żeby on poszedł do pracy. No ale jak zobaczyła, że, że on nie pracuje, nie poszedł do pracy, a wszystko spadło na jej głowę, więc ona jest bardzo przemęczona tą pracą, którą wykonuje. Nie? Jest mi naprawdę jej szkoda, żal, że ona musi po nocach robić, żeby go utrzymywać. No. I tak nie jest do końca tak, że, że on nie jest na moim utrzymaniu. No po prostu ograniczyłem wszystko, co mogłem, tak? Ale rzeczy, są rzeczy, których nie mogłem ograniczyć, no, z, z różnych względów. Więc yy, częściowo dalej jest na moim utrzymaniu, ale już dużo mniej, tak? Yy, no i wszystko w zasadzie spadło na mamę Daniki i ona po prostu siedzi po nocach, zasuwa po to, żeby on mógł rano wziąć od niej pieniądze, jak ona sprzeda te rzeczy i wykupić sobie internet i siedzieć na internecie cały dzień, całą noc. I on tylko wychodzi z pokoju, je internet. Ostatnio miał takie dwa dni, że tam kolega go zawołał do zbierania ryżu, więc poszedł, przyniósł tam troszkę tego ryżu i teraz drugi raz poszedł też na dzień. Więc to będzie to samo, co było w tamtym roku. W tamtym roku poszedł na dwa dni, no a potem przez cały rok nie chodził nigdzie do, już na ten ryż, nie? A tu cały czas są zbiory, cały czas wszystkich wołają tutaj do pracy, to, to nie ma problemu, żeby, żeby iść. Co chwilę ten ryż zbierają, jakieś inne zajęcia są, ale on nie będzie pracował tak, nie? On tylko poszedł ten ryż zebrać, z tego co mi powiedziała Danika, tylko dlatego, że to jest jego kolega i kolega, dobry kolega i kolega go poprosił, żeby mu po prostu pomógł. Nie? I tyle. Mama Daniki już wie, że się będziemy wyprowadzać. No i zapytała się rano Daniki, kto będzie teraz płacił za prąd.
I Danika powiedziała, że no, że ten rachunek, który teraz jak my mieszkamy, to i przyjdzie. Bo tu jest tak, że to my zapłacimy, tak, ale następnego już nie będziemy płacić, nie? To jest taka sytuacja z tym prądem, że na przykład kończy się miesiąc i drugiego przychodzi pan z elektrowni, spisuje licznik i wystawia rachunek. Więc ten rachunek do drugiego, który przyjdzie, po prostu przyjedziemy i no wezmę go i zapłacę. Ale następnych już po prostu płacić nie chcę. Dlatego, że my też będziemy mieli tam swoje koszty, a poza tym jest brat. Przecież może się w końcu zmobilizuje do tego, żeby, żeby pomóc mamie, bo jest mi naprawdę jej bardzo, bardzo szkoda. Nie? Bo wszystko spadło na jej głowę, odkąd ja po prostu go odciąłem. Czasami mam takie momenty, że czuję się winny temu, że tak, tak, taka jest sytuacja. A czasami mam takie momenty, że czuję, że dobrze zrobiłem. E, więc nie wiem do końca, czy, czy dobrze zrobiłem. No. Mówię, mam czasami takie momenty, że po prostu, może dlatego, że mi jest jej po prostu szkoda, nie? Bo ona naprawdę wstaje o godzinie dwunastej w nocy, czasem o jedenastej w nocy, czasem o pierwszej i, i zasuwa do rana. Rano to przy, przygotowuje, tak, rano potem to gotuje. Idzie sprzedać do południa, przychodzi, zajmuje się też tym karabałem z rana i potem po południu, i potem wieczorem chodzi. Więc no ma tych zajęć i ona ma czasem takie momenty, jak dzisiaj na przykład. Usiadła sobie tutaj na, tutaj na tym tarasie i po prostu usnęła. Nie? Bo ona potem się kładzie gdzieś koło godziny ósmej, ósmej, dziewiątej, ona już śpi. No i o dwunastej musi wstać. A tamten siedzi i gra. Tak to wygląda. Dopóki Marina żyje, to on, on będzie miał co jeść, bo ona go po prostu utrzyma i zrobi dla niego wszystko. Nie? A jak, jak kiedyś przyjdzie taki moment, że, że mamy zabraknie, no to on zginie. Nie, słuchajcie, zginąć nie zginie, bo będzie chodził od siostry do siostry i o jedzenie prosił. Ale żeby do roboty pójść, nie pójdzie na pewno. No więc wygląda to wszystko teraz tak, że po prostu, jak to Danika powiedziała, jak my się wyprowadzimy, to po prostu oni wrócą, they will back to zero, tak powiedziała, czyli wrócą do zera.
Czyli będzie dokładnie tak, jak było, jak przyszliśmy tu, my się wprowadziliśmy, nie? Czyli no, to co było na początku, zobaczcie sobie filmy, nie? Będą po prostu oszczędzać na prądzie. Nie będzie miał kto filtrów kupować, wymieniać. Zaraz się to wszystko zapcha. Zaraz będą kubełkiem wybierać wodę, bo, bo szkoda będzie pieniędzy na filtry. Yy, i na prąd. Wiatraki już nie będą chodzić trzy. No. Więc te rachunki spadną. Dać radę sobie dadzą na bank. Dopóki mama będzie żyła. No. Więc tak to wygląda. No i ta decyzja moja taka, że no musimy jednak Danika iść po prostu, bo to już jest chyba czas najwyższy. Ja mogę tylko powiedzieć, że jestem bardzo wdzięczny Marinie i powiem jej to, zanim się wyprowadzimy, że za to, że po prostu nas tutaj tak długo trzymała, pozwoliła nam tak długo mieszkać, za tą gościnność swoją, więc jej podziękuję za to i no jestem jej wdzięczny, nie? Bo, bo ten czas tutaj spędzony przez ten czas, przez ten okres, dopóki tego brata nie było, było naprawdę mega fajne. Jakby go nie było, to byśmy dalej tu mieszkali. Bo to jest fajnie. Ale mam tylko taką cichą nadzieję, że, że po prostu kupimy sobie działeczkę i pobudujemy sobie swój malutki taki domek, taki kurnik. Coś podobnego do tego, chociaż mówię wielkością, albo może trochę większy, tak żebyśmy mieli przynajmniej ze, ze trzy pokoje, jakiś mały salonik i tak dalej. Bo już powiem szczerze, mieliśmy naprawdę, myśl-, myśleliśmy poważnie o tym, żeby zacząć tutaj z tyłu budować, nie? Pobudować taki domek osiem metrów na osiem sobie tak wyliczyliśmy. No ale może ten domek pobudujemy na swojej działce, jak już będziemy mieli. Więc może, no dobrze, że to wszystko się tak potoczyło. Ja uważam, że nic nie dzieje się bez przyczyny. No mówię, Marinie jestem wdzięczny za to, że, że nas gościła tyle czasu, no ale chyba czas iść do przodu, nie? Move on. <laughs> Dzieciaki też będą teraz coraz większe, potrzebują więcej miejsca. Tutaj ten metraż to nie jest duży, a w sumie jest raz, dwa, cztery dorosłe osoby, dwójka dzieci, więc no, czasem nam ciężko. A poza tym no, dzieci mają tych zabawek, cały czas jest non-stop mess. Więc myślę, że mamie Daniki też się przyda Mm, taki spokój, cisza. E, no bo wiadomo, jak to z dziećmi jest, nie? Cały czas hałas. E, myślę, że będą szczęśliwi bez nas, ale na pewno Marina będzie tęsknić, więc będziemy wpadać do kurnika raz na jakiś czas. W odwiedziny, no chciałbym, żeby daleko tak bardzo nie będziemy mieli. Chciałbym, żeby dzieciaki cały czas przyjeżdżały do babci w odwiedziny, żeby ten kontakt był jakiś tak, żeby nie było tak, że wyprowadzimy się i już nigdy tu nie przyjedziemy, nie? Zależy mi na tym, żeby, żeby dzieciaki miały kontakt tutaj i przyjeżdżały. Nie? Obydwoje tego potrzebują, Vanessa i, i Oliver, i wiem, że mama Daniki też potrzebuje, nie? Tylko mówię, to już będzie inaczej, jako goście będziemy wpadać, nie? Do kurnika. Kurnik jeden zero. No, także wytłumaczyłem wam mniej więcej, jak to wygląda. U nas tak deszczowo, kropie od czasu do czasu, burza idzie. No, tak to wygląda. No nic, w takim razie kończę. Zdróweczka dla was. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej.